Spełniły się moje słowa wypowiedziane nad mogiłą syna, że zrobię wszystko, co jest w mojej mocy, by odnaleźć zabójców.
Dobry wieczór. Po dłuższej przerwie spowodowanej rozgrywkami piłkarskimi i świętami znów spotykamy się z Państwem. Dziś Michał Fajbusiewicz przedstawi dobre, a zarazem sensacyjne informacje o zatrzymanych mordercach. Dziś także o bestialskim zabójstwie w Mosinie koło Poznania. Jak zwykle też liczymy na Państwa informacje, a jak są one cenne, już za chwilę.
Witam Państwa, dobry wieczór, magazyn kryminalny 997. Zachęcam do oglądania dzisiejszego programu, bo będzie w nim sporo dobrych informacji, choć dotyczących spraw tragicznych. Otóż właśnie dzięki informacjom od Państwa, ale także świetnie wykonanym przez jeleniogórską policję portretom pamięciowym osób poszukiwanych, udało się zatrzymać podejrzanych o zabójstwo 23-letniego Adriana Czerskiego. Zbrodni dokonano w posylwestrową noc w Karpaczu. Szczegóły tej sprawy w drugiej części programu. Ale nie jest to jedyna dobra informacja w dzisiejszym wydaniu naszego magazynu. Ta informacja jest z kategorii sensacyjnych. Otóż trzeci już raz w historii naszego magazynu zdarzyło się tak, że w naszej telewizyjnej inscenizacji wziął udział jako statysta, no powiedzmy nawet aktor, prawdziwy morderca. Ta sytuacja dotyczy sprawy sprzed 10 lat, w 1999 roku, kiedy to w popegeerowskim bloku niedaleko Słupska zamordowano 70-letnią Olgę Lipińską. Kiedy realizowaliśmy tak zwaną inscenizację filmową, zgłosił się do naszej ekipy 40-letni mężczyzna, wyrażając chęć statystowania w tym przedsięwzięciu. Został zatrudniony do roli pijaczka znajomego zamordowanej, klienta jej Meliny. W czasie realizacji filmu bardzo interesował się tym, co wiemy o szczegółach zbrodni. W jaki sposób morderca wpadł po latach, poinformuję Państwa w kolejnym programie. Jak już mówiłem, nie jest to pierwszy taki sensacyjny przypadek w magazynie 997. Najbardziej spektakularny miał miejsce w roku 1996, kiedy to na warszawskiej Pradze reżyserowałem zdarzenia związane z zabójstwem dziennikarza ówczesnego Radia BIS, Artura Korczaka. Tą sensacją wtedy zainteresowało się kilka zagranicznych stacji telewizyjnych, publikując materiały w newsowych magazynach.
Tragiczny skutek brutalnej napaści. Polski dziennikarz ze zmiażdżoną grdyką. Martwy, zamordowany za w przeliczeniu tylko 20 marek łupu. Miejsce zbrodni? Korytarz prowadzący na podwórko jednej z warszawskich kamienic w nocy z 30 listopada na 1 grudnia zeszłego roku. Policja prowadzi przez 2 miesiące gorączkowe dochodzenie. Szuka morderców Artura Korczaka. Na darmo. Nie ma świadków, śladów czy jakichkolwiek poszlak. I tylko niewielka nadzieja. Program polskiej telewizji 997. W nim prezentowane są wielomilionowej publiczności niewyjaśnione przestępstwa odtwarzane przy współudziale aktorów niezawodowych. Z braku śladów mordercy policja zawiesza dochodzenie. Potem zdarzeniem interesuje się telewizja. Przy udziale statystów ma zostać zrekonstruowana okrutna zbrodnia w miejscu jej popełnienia. 15-letni chłopak gra mordercę. I tu sensacja. Później okazuje się, że jest on prawdziwym zabójcą. Autor programu zrekonstruował i opublikował już na tej zasadzie przeszło 500 ciężkich przestępstw. Podobnie morderstwo na dziennikarzu Arturze Korczaku. Jednak na początku zdjęć nikt na planie nie podejrzewa, że jednym z rzeczywistych zabójców reportera jest jeden z chłopców przypadkowo zaangażowanych do zdjęć.
53-letni Krzysztof Cynowski mieszkał od wielu lat w Niemczech. W styczniu ubiegłego roku postanowił odwiedzić rodzinę w Polsce. Wizyta ta zakończyła się niewyjaśnioną do tej pory potworną tragedią.
Ponad rok temu Wielkopolska, komenda policji w Mosinie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę.
Ale co pani mi tutaj kładzie?
To jest ludzka kość, mój pies znalazł ją w lesie.
No ludzka, a skąd wiadomo, czy to nie jest jelenia albo sarny na przykład?
Znaczy, wie pan, ja właśnie skończyłam studia medyczne i proszę mi wierzyć, że wiem, jak wyglądają ludzkie kości i to na pewno jest ludzka kość.
Kilkadziesiąt minut później.
Sporo tego jest.
Niedługo cały szkielet złożymy, ale bez wątpienia są to ludzkie kości.
Może jakiś powojenny grób?
Nie no, gdzie tam, przecież to świeże jest. Ktoś musiał poćwiartować ciało i chciał ukryć dowody zbrodni.
Co mamy?
Czaszka.
A czy można stwierdzić, jaka była płeć ofiary?
Nie, raczej nie, ale na pierwszy rzut oka widać, że jest bardzo zniszczona.
Proszę zabezpieczyć ślady.
Tak jest.
Kilkanaście godzin później laboratorium kryminalistyczne.
Cześć.
Cześć.
Sorry za spóźnienie, ale bajzel w aktach. Dobra, słuchaj, to co się nam udało ustalić, to to, że czaszka i kości należały do jednej osoby. Czaszka jest jednak w takim stanie, że nie jesteśmy w stanie zrobić superprojekcji.
To jak w takim razie ustalimy tożsamość denata?
Udało nam się wyodrębnić DNA, dlatego będziecie mieć materiał porównawczy.
Zaraz, zaraz. Teraz porównywać tysiące DNA. Przecież zaginion...
Nie. Udało nam się ustalić, że ofiarą jest mężczyzna w wieku 40-55 lat. To wam powinno zagęścić krąg porównawczy.
Do tej sprawy policjanci wytropowali blisko 100 zaginionych w ostatnich 5 latach mężczyzn w wieku od 40 do 50 lat. 2 dni później. Komenda Wojewódzka Wielkopolskiej Policji.
A masz już jakieś typy?
Jest kilka typów. Tu jest Jankowski, Jóźwiński, Kobiela. Z tego, co podali biegli, w tym przedziale wiekowym najbardziej pasuje mi Krzysztof Cynowski.
A dlaczego?
Akurat 14 przyjechał do Polski, pokręcił się kilka dni i ślad po nim zaginął.
Cynowski. No co, to trzeba będzie pojechać do ojca i zebrać materiały do porównania.
Kilkanaście dni później Wałcz. Mieszkanie Leona Cynowskiego.
Proszę się nie denerwować, zbieramy materiał porównawczy DNA.
Porównawczy? A z czym chcecie to porównywać? Czy coś się może stało z Krzysztofem synem?
Nie, nic się nie stało. Technika kryminalistyki poszła do przodu, zbieramy bazy danych. Proszę otworzyć. I język do góry.
Korzystając z okazji chciałem zapytać, jak często syn odwiedzał pana?
Niezbyt często, nieregularnie, na ogół raz w roku, tak można to określić.
A kiedy wyjechał do Niemiec?
Długo, 15.
A jak mu się tam wiedzie?
No wie pan, nieszczególnie żyje z zasiłku. To jest lepszy dużo od naszych zasiłków, ale dobrobytu nie gwarantuje niestety.
Czy ma pan córkę?
Tak, mam.
A gdzie córka mieszka?
W Gdańsku.
Kilkanaście dni później mieszkanie Lucyny Korytowskiej, córki Leona Cynowskiego z Wałcza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Komisarz Stępień, dzień dobry.
Czy pani jest siostrą Krzysztofa Cynowskiego?
Tak.
Chcielibyśmy chwilę porozmawiać.
Znaleźliście Krzyśka, tak? Wszystko w porządku, żyje?
Może porozmawiamy, wejdziemy, to...
Dobrze, proszę bardzo, oczywiście, niech panowie wejdą. Proszę bardzo, ale proszę mi powiedzieć, wszystko jest w porządku?
No zaraz porozmawiamy, to
Porozmawiamy.
A miałam nadzieję, że może po prostu sobie kogoś znalazł albo wyjechał. Że poznał jakąś dziewczynę. Panowie, co się stało z moim bratem? Kto go zabił?
Próbujemy ustalić okoliczności i motywy zabójstwa pani brata.
Jedno jest pewne. Pani brat został zamordowany. A czy mogłaby nam pani powiedzieć, czy jest ktoś, kto mógłby chcieć go skrzywdzić?
Krzysztof? Nie. Krzysztof był zawsze uśmiechniętym, pogodnym i fajnym facetem. Miał powodzenie u kobiet. Żadna mu się nie oparła.
Krzysztof odwiedził państwa ojca. Czy miał ze sobą jakieś rzeczy?
O ile pamiętam, to miał ze sobą torbę turystyczną z napisem sport. Jakieś dokumenty. Niemiecki paszport.
Niemiecki.
Tak. Aha, miał jeszcze dwie moje akwarele. Ja tu mam gdzieś zdjęcia, z których rysowałam te obrazy. Malowałam z tych zdjęć.
Mhm.
To właśnie te.
Tak.
Czyli wiemy na pewno, że 20 stycznia pani brat był u swojego ojca.
Spróbujmy odtworzyć zdarzenia z końca 2008 roku. Krzysztof Cynowski przyjechał do Polski wraz ze swoją konkubiną Marią 14 stycznia 2008 roku. Najpierw odwiedzili rodzinę w Zielonej Górze. Potem pan Krzysztof pojechał do Wałcza zobaczyć się z ojcem. Jest 21 stycznia 2008 roku.
No tato, dziękuję ci za gościnę, naprawdę.
Ja ci serdecznie dziękuję za odwiedziny. Żeby tak częściej, psia krew, synu.
Postaram się. No, ale może dam ci tu z 50 euro, co?
Jezus, nie żartuj przecież ja jakoś żyję.
No zatrzymaj się, tato.
Raz jeszcze.
Muszę jechać, bo autobus mam już, no.
Kilkadziesiąt minut później. Dworzec autobusowy w Wałczu.
Dzień dobry. Do Poznania jeden, proszę. Dziękuję. Można?
Tak, proszę.
Dziękuję. Pani też do Poznania?
Tak, mieszkam w Poznaniu.
A ja, proszę pani, mieszkam w Niemczech.
Na stałe?
Tak.
No to co pan tutaj robi?
No, przyjechałem rodzinę odwiedzić. Wie pani, dawno nie byłem w Polsce.